Overtrading jest to bardzo częsty problem w świecie tradingu. Wiele osób ma z nim problem, wiele osób bierze zbyt e, dużą ilość transakcji i tak naprawdę później orientują się, że gdyby zostali przy tych najlepszych transakcjach, byłoby ok, ale te średnie, te kiepskie transakcje powodują to, że finalnie jednak znajdują się e, pod kreską. Dzisiaj podam pięć takich e, dobrych powodów, dobrych sposobów, w jaki sposób można sobie poradzić z overtradingiem. A więc tak, na samym początku e, warto ustalić maksymalną ilość transakcji dziennie. E, ustalając tak, taki limit, e, na przykład jedna, dwie, pięć, nie wiem, nie wiem w jaki sposób handlujecie, ale musicie to ustawić pod siebie. Załóżmy, że to będzie jedna transakcja. E, mamy już jakby z góry ustalone, ile transakcji chcemy wziąć. Jeżeli my będziemy brali tylko jedną transakcję dziennie, no to my będziemy starali się tą transakcję wziąć dobrą, bo jak weźmiemy jednego trade'a, który będzie słaby, no to tak naprawdę wiemy, że już kolejnego nie możemy wziąć, jeżeli będziemy się tych zasad trzymać, no ale o to chodzi przecież. I mając ten limit jednej transakcji, my będziemy się starać tą jedną transakcję wziąć jak najlepszą. I w taki sposób to, to powinno funkcjonować. Kolejnym sposobem jest odejście po wygranej transakcji. Wiele osób ma taki problem, że gdy trafiają jakiegoś trade'a, mają jaki, jakąś tam wygraną, zaczynają się podpalać, zaczyna się włącz-, włączać chciwość i, i to się przyczynia do tego, że biorą kolejną jakąś już kiepską transakcję, e, która kończy się stratą, jedną, drugą, trzecią nawet, e, i finalnie jakby z tej wygranej e, nic nie zostaje, więc to moim zdaniem jest bardzo ważne, aby e, wiedzieć, kiedy odejść, wiedzieć, kiedy jakby zaczynamy mm, już nie myśleć trzeźwo i odejście po wygranym tradzie jest e, takim w miarę e, dobrym sposobem na to, aby, aby czegoś takiego uniknąć. Trzecim sposobem jest odejście od komputera, e, gdy nie ma co handlować. E, Jeżeli nie mamy nic do handlu, to tak naprawdę nie ma żadnego powodu, abyśmy siedzieli przed tym wykresem i patrzyli się na to, jak cena się porusza, bo cena porusza się cały czas i tak naprawdę te okazje są wszędzie i nam też się wydaje, że są wszędzie i będzie nas tylko łapać FOMO, gdy będziemy siedzieli przed monitorem i będziemy patrzeć na to, jak cena się porusza, a nie o to chodzi.
E, my chcemy brać transakcje zgodne z naszym planem. Mm, Jeżeli w danym dniu, w danej sesji, nie wiem, nie ma e, handlu dla nas, to po prostu powinniśmy odejść od komputera i zająć się e, czymś innym, bo, bo będziemy tylko tak jakby kusić los do tego, aby wziąć e, tą słabą transakcję, która właśnie w długim terminie się przyczynia do tego, że e, znajdujemy się pod kreską. E, czwartym sposobem mm, jest świadomość, że to nie jest ostatnia transakcja w twoim życiu. Rynki jutro się nie zamykają, rynki dziś też się nie zamykają i nie musisz wziąć tej transakcji, nie musisz ulegać FOMO. E, musisz mieć świadomość, że, że tych transakcji będą dziesiątki, setki w twoim życiu, tym bardziej jeżeli chcesz się jakby utrzymać z tradingu, no to, to spójrz na to z perspektywy na przykład dwudziestu lat. Ta jedna transakcja, ta słaba transakcja, ona nic nie znaczy, nawet ta jedna dobra transakcja, ona nic nie znaczy w twoim życiu. E, z perspektywy właśnie dwudziestu lat. I musisz pamiętać, że to nie jest ostatnia okazja, że, że możesz poczekać na, na lepsze warunki, nie musisz wziąć tej kiepskiej transakcji. E, możesz po prostu być cierpliwym i poczekać na to, aż, aż e, naprawdę będą dobre warunki do tego, aby, aby handlować. Mm. Piątym i ostatnim sposobem, i moim zdaniem najważniejszym, jest dobrze zdefiniowana strategia i dane dla tej strategii. E, wiele osób może mieć problem z overtradingiem, z overtradingiem, dlatego że mają źle zdefiniowaną strategię. Mm, co mam na myśli? E, nie jest ona jasno zapisana i nie widzą jej gdzieś tam z boku na przykład. E, I tak naprawdę mają jakieś tam zasady lub ich nawet nie mają i przed każdym wejściem w transakcję zastanawiają się, czy aby na pewno powinni wejść w tego trade'a. A zastanawiając się i więcej myślimy w tradingu, tym większa szansa jest na to, że będą wchodziły emocje, a e, tak jak gdzieś już tam wcześniej mówiłem, nie warto ryzykować, że emocjonalna decyzja będzie, będzie dobrą decyzją i zazwyczaj to się źle skończy, bo my, będąc w emocjach, nie myślimy trzeźwo, nie myślimy racjonalnie i powinniśmy mieć tą strategię dobrze zdefiniowaną, aby tak naprawdę nie myśleć przy wchodzeniu w transakcję, czy aby na pewno e, powinniśmy w nią wejść, tylko jeżeli zostały spełnione warunki, które są jasne, które są klarowne, to po prostu wchodzimy, a gdy nie zostaną spełnione warunki, to e, tak jak w trzecim punkcie odchodzimy od komputera, gdy nie ma co handlować. Mm, powinniśmy mieć też dane dla naszej strategii, e, powinniśmy mieć backtesty zrobione.
Po to, aby mieć z tyłu głowy, że nasza strategia ma sens, nasza strategia działa i jeżeli będziemy się jej, będziemy się jej trzymać, to w długim terminie po prostu wyjdziemy na plus. E, To nam pomoże w niebraniu tych kiepskich trade'ów, bo będziemy mieli właśnie to z tyłu głowy, że mm, jeżeli będziemy się trzymać tej strategii, nie będziemy brać e, trade'ów pozaplanowych, to wyjdziemy na plus. Tylko będziemy mieli to z tyłu głowy dopiero wtedy, gdy, gdy będziemy mieli dane dla naszej strategii. Jak nie mamy tych danych, to, to po prostu skąd mamy wiedzieć? A mając te dane, my po prostu mamy gdzieś tam z tyłu głowy, mamy tą świadomość, że, że musimy się trzymać tego planu i tylko w taki sposób jesteśmy w stanie e, wyjść na plus.